Jest awaria prądu. Było zagrożenie trzeciego stopnia na wiatr, no i wiatr gdzieś musiał urwać przewód. Tak więc jak widzicie, jest bardzo ciemno. Stoję na dworze, co mogę poświadczyć, tam mamy kościół, który zazwyczaj świeci. Budynek mieszkalny. Następny, łącznie z tym, że tam są latarnie, które też nie świecą. Po prostu wszędzie jest ciemno. I wieje, dalej wieje. Ale za chwilę, dzięki Sokołowi, pokażemy, jak można dostarczyć prąd do domu z auta, czyli właśnie jako mobilny magazyn energii.
Jesteśmy w garażu. Sokół stoi sobie pod suchym, ciepłym dachem. Przygotowujemy nasze vehicle to grid do podłączenia do sieci, w której chwilowo, chwilowo grida nie posiadamy. Sprawdźmy, ile mamy baterii. Baterii mamy sześćdziesiąt pięć procent. Także idziemy podpiąć, podpiąć dom do zasilania z samochodu. System, bierzemy kabel i idziemy na ten wiatr do domu podpiąć, podpiąć zasilanie. Podłączyliśmy sobie do zewnętrznego gniazdka. Idziemy włączyć, włączyć prąd, a wszędzie dookoła
Dalej jest ciemno. Musimy świecić latarką, żeby to
ciemnica. Poczekaj, bo świecisz ten, świecisz, ale można by tu trochę dorzucić prądu do latarki, będzie wtedy lepsze.
w znaki. O, o wiele lepiej wtedy widać, tak.
No ciemno, latarnie się nie palą.
O, wszędzie jest ciemno cały czas.
W dodatku zaczął padać śnieg. Dobra, a my idziemy do domu. Zdejmę buty, żeby nie uświnić, bo będziesz krzyczeć na mnie. A idziemy do domu i co się dzieje?
U nas jest prąd, tak więc,
I mamy światełko. Prąd, mogę zgasić latarkę. Łączymy sobie bezpieczniki od kuchni wszystkie.
czyli lodówka, wszystko, wszystko działa,
Lodówkę włączyliśmy, oświetlenie mamy.
ale najważniejsze światło.
Zaraz się telewizor włączy, będziemy oglądać. Coś ten, a może yy, z racji braku yy, udogodnień cywilizacyjnych napijemy się herbaty albo kawy. Nie, kawy nie, bo jest prawie dwunasta w nocy.
No to szkoda by było, ale czajnik również można.
Ale myślę, że czajniczek możemy sobie odpalić i zacząć, zacząć gotować wodę. No grzeje, coś tam troszkę mrygnęło nam, ale bez problemu, bez problemu nam to działa. Zostawimy włączony czajnik, trochę lampek. Generalnie co się włączyło? No zmywarka chodzi, lodówka też się odpaliła, lodówka też się odpaliła.
I idziemy sobie zobaczyć na, jeszcze na odczyt z falownika, e, jaką pokazuje nam, jaką pokazuje nam konsumpcję. Możesz pokazać nasze fachowe, fachowe może wpięcie B, w pełni zasad B H P, no ale chcieliśmy pokazać, pokazać, więc po prostu wpięliśmy to do gniazdka, wyłączając bezpieczniki, odcinając się od grida, yy, ponieważ nie chcemy zasilać całej sieci. Poza tym nie jesteśmy jeszcze gotowi na to, żeby z jednego samochodu zasilić, zasilić całą sieć, no ale wszystko przed nami. Dobra, idziemy do falownika. Tu niestety nie ma prądu, bo to osobno przyłączę. Proszę wchodź, zobaczymy co tam, co tam ten nasz, nasz falownik pokazuje. dwa przecinek trzy kilowata teraz leci. No gotujemy wodę na herbatę, bo trochę zmarz-, zmarzliśmy, podróżując sobie tutaj przed tym, także myślę, że jak to się, jak wyłączy się czajnik, to przy włączonym telewizorze, oświetleniu w domu, tam mamy około trzystu, może czterystu watów, czyli patrząc na stan baterii, jaki teraz mamy, około sześćdziesiąt procent, czyli mamy tam z pięćdziesiąt kilowatogodzin. No to przy tym zużyciu, co teraz mamy, jeżeli tylko, jeżeli byśmy byli poniżej, poniżej kilowata, no to myślę, że spokojnie około pięćdziesięciu godzin możemy czterdziestu świecić, świecić z domem z jednego w pełni nienaładowanego samochodu.